Rozgrzewkę. Tak jest? Panie prezydencie, wszystko wyglądało dokładnie tak, jak pan myśli.
Jak wyszło? Jak wyszło? Panie prezydencie, tutaj taki środek, tak do kamer.
Tak jak powinno wyglądać?
No dawaj.
Poza deszczem, tak. Myślę, że ważna uroczystość, ważne wystąpienie gości z zagranicy, hołd oddany Polsce.
Już moment, zaraz do niego pójdę.
Ale szkoda tytułu?
A nie było zgrzytu w postaci właśnie chociażby nieobecności prezydenta Kaczyńskiego?
Proszę Państwa, ja już powiedziałem, nie chcę tego komentować, dlatego że jeżeli chcemy, żeby było święto, no to nie róbmy z tego sporu. Takie wydarzenie, że przyjeżdżają premierzy, szefowie państw, krajów, które odzyskały dzięki Polsce także demokrację i wolność, było ważnym i potrzebnym wydarzeniem. Cieszę się, że byłem tu w Krakowie.
Panie prezydencie, rosyjskie Ministerstwo Obrony opublikowało dzisiaj na stronach internetowych w ramach encyklopedii wojskowej takie, takie hasło, stwierdzenie, że Polska odpowiada za drugą wojnę światową.
Tak?
A w rozwinięciu tego hasła jest napisane, że tak naprawdę żądania Niemiec były dość umiarkowane.
No, wie pani, no to, o czym tu mówić? No to jest jakaś... Nie, nie znam tej wypowiedzi, więc nie chciałbym jej komentować tak dokładnie, no ale Polska nie, może tylko wyrazić i zdumienie, i oburzenie, że dokonuje się swoisty rewizjonizm historyczny, a jeżeli on płynie ze strony rosyjskiej, no tym bardziej jest nierozumny, dlatego że Rosjanie doskonale wiedzą, czym była druga wojna światowa, wiedzą, kto był sprawcą drugiej wojny światowej, a mają także w jakimś sensie swój udział w polskim dramacie, bo przecież pamiętamy pakt Ribbentrop-Mołotow, który, który poprzedził początek drugiej wojny światowej i prawdopodobnie również ośmielił Hitlera do podjęcia tej decyzji. Także nie, nie ma żadnych powodów, żebyśmy rewidowali te opinie, które od wielu lat znamy, a które doskonale rozkładają winy oraz kto był ofiarą tej wojny.
Panie prezydencie, co wymiernie, co wymiernie można zrobić w kontekście tego, o czym mówili dzisiaj przywódcy, a więc patrzenia na kraje, które są jeszcze przed tą drogą do wolności?
Proszę Państwa, trochę się... Jest dużo, bardzo wiele inicjatyw, one muszą być i wspólne, takie jak wspólny głos choćby tutaj premierów dotyczący walki o wolność w krajach, które nie posiadają tego szczęścia, a z drugiej strony jest wiele inicjatyw pojedynczych, to znaczy my powinniśmy na przykład wykorzystać Partnerstwo Wschodnie, żeby pomóc odzyskaniu wolności i demokracji na Białorusi. To jest w zasięgu polskich możliwości. Na pewno na różnych forach międzynarodowych te kraje młodych demokracji powinny walczyć o zmiany na Kubie, o zmiany w tych reżimach, które dzisiaj są autorytarne czy nawet totalitarne. Do tego służą również wielkie organizacje międzynarodowe, O N Z, Unia Europejska. Natomiast ja myślę, że gdybyśmy chcieli powiedzieć, co Polska powinna w tej chwili czynić tak praktycznie, to bym powiedział, rozwijać Partnerstwo Wschodnie, pomagać środowiskom opozycyjnym na Białorusi i uczynić wszystko, żeby w ciągu niedługich lat Białoruś stała się również członkiem tej demokratycznej rodziny. Dziękuję bardzo.
Panie prezydencie, jeszcze jedno pytanie.
Nic pada, słuchajcie, zmokniecie.
E, tutaj wiele było podziękowań. Premier dziękował zwykłym ludziom, inni dziękowali Polsce. Czy pan by komuś szczególnie podziękował za te dwadzieścia lat?
Ja bym podziękował Moim rodakom podziękowałbym właśnie tym bezimiennym Polakom, którym rzadko się mówi dziękuję, im się to należy, bo wykazali się nie tylko odwagą, nie tylko determinacją w walce o wolność, ale także cierpliwością, znosząc trudy i znosząc koszty reform, bo przecież dla wielu środowisk, dla wielu osób to było bardzo bolesne. A teraz chciałbym, żeby Polacy pomyśleli o tej wywalczonej wolności, to znaczy, żeby poszli głosować na przykład w wyborach siódmego czerwca, bo my jesteśmy takim krajem dziwnym, gdzie w walce o wolność ponieśliśmy wielkie ofiary, a z wolności korzystać tak chcemy umiarkowanie, więc apeluję, skorzystajcie z tego wielkiego szczęścia, jakie wywalczyliście, z wolności, z demokracji, idźcie głosować siódmego czerwca. Już bardziej, tak powiem, nie mogę nawiązać do chwili bieżącej, także dajcie teraz już spokój.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.